Siema, jestem Tymek, dzisiaj w Brawl Starsa. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, wydropił mi Gene, ale dzisiaj testujemy nowy tryb za 3, 2, 1, 0. Następne nowe wydarzenie pokazane. Nowe wydarzenie to... Nie! Jestem zawiedziony! Ja myślałem, że wyjdzie nowy tryb zaraz. A gdzie są te nowe tryby? Wiem, że jest nowy zadymiarz, ale ja go nie kupuję, chcę go za darmo wdropić. Gdzie on jest? Patrzcie, tutaj jest Gene już wkrótce. Tylko zrobię coś takiego. Nocny kruk i jasne niebo. Ale jestem zawiedziony, myślałem, że tutaj się pojawi nowy trybik tutaj. Dobra, nie zagram już. Ale zbieram na opening, żeby wydropić postać, jakby co. Na mini opening, okej? Zaraz zobaczymy, czy mi wydropi. Jak wydropi, to będzie super. Tylko muszę zrobić jeszcze jeden gwiezdny żeton. Jest Frank naciąga, czy co? O Jezus! Zapomniałem, że tu jest ten... Zapomniałem, że tam jest 8-bitowiec. Ja gram oczywiście nowym brawlerem, do którego niedługo wyjdzie skin. 5 parków ma 8-bitowiec. Nie uleczyłem się trochę. Dobra, trudno. Dawaj! Dobrze! Dobra, 6 oni trzymają, kurde. Jak Mortis przegra, to już my wygrywamy. A, nie trafiłem jeszcze. Nie! Nie, nie, nie! Pokonaj go, Mortis! Nie, co jest? Czemu nie idziesz do tego Mortisa? Gdzie jakie lagi mam przez to, że się denerwuję. To jest niesprawiedliwe.
Tu wy, kurde! Jakby Leon to był, kurde. Ale ja myślałem, że będzie nowy tryb. Dobra, stawiam, że będzie jutro o 10, bo wraz z tą aktualizacją jutro będzie Dżin Piracki. Już wkrótce za 24... A nie. A nie, tak. 24 godziny, tak, za 24 godziny, tylko 4 minuty, ale ten dżin będzie, no taki średni, oceniam go 8 na 10, ten i tak ładniej wygląda. Ale gramy kolejną rundę. Co to do tej aktualizacji? No, jest, powiem jedno. Tylko jest lepszy, oceniam, tylko podoba mi się z tej aktualizacji tylko tryby, nic więcej, tylko tryby mi się podobają, nie podobają mi się skiny w ogóle. Ten zadymiarz też jest jakiś słaby, ale nie będę oceniać. No ale i tak już oceniłem. Co jest? Dobra, widzimy się w rundce, bo nie chce mi się wyszukać graczy. Dobra, ale no serio jestem zawiedziony, że jak było to odliczanie, to 3, 2, 1 to nie ma. Kurde. Ale ten legendarny zadymiarz też jest spoko nawet. Ale tak oceniłbym go na 7 na 10. Tylko ten jego super atak dobry jest. On jest jak Bibi plus Leon, bo zadaje jego atak tyle samo HP, a super atak jak Leon. Ale gramy, dawać. Dawać. O, w końcu. Gramy pierwsza moja runda z tym właśnie zadymiarzem. Mam nadzieję, że się popiszę. Znaczy widziałem, ale nie w mojej drużynie. Oj ty, oj ty, oj ty, oj ty, oj ty, oj ty. Fiedle. Piper się nazywa Fiedle. <gasps> Ale fajnie, pierwszy raz nie, jestem niewidzialny.